Siemanko, <clears throat> dzisiaj relacja z ogrodu warzywnego. Najpierw zaczynamy od szklarni, gdzie krzoki pomidora porosły, ogromne, no ale też mają bardzo dużo kwiatu. Obsypane są kwiatem, obsypane są owocami, grubo owocu, krzoki się łamią, pomimo tego, że są podwiązane, są połamane, łamią się gałązki z pomidorami, na których wiszą pomidory. Tutaj zobaczcie, jak to ekstra wygląda. Krzoki się łamią. No ale tu i tak już trzeba będzie je obcinać, bo zaczepiają się już o sufit, wyginają się i tak już zbytnio z nich nic nie będzie. <clears throat> Niestety szklarnia za mała, za niska. Ale zobaczcie też tutaj te upały, co zrobiły. Przypaliły część pomidorów. Jakieś tam pojedyncze. No nie dużo, pojedyncze jakieś. No i tak to wygląda. Jedne krzoki ładniej, drugie trochę gorzej. No ale powinno się trochę pomidora zebrać. Na dworze też ładnie pomidor idzie, zaraz wam pokażę. No a tu jeszcze w międzyczasie, o, tam widać cebulkę. Cebulkę też już dla siebie wyrywam. Fajna, smaczna cebula. No i bazylia. Bazylię obcinam, już też ładne krzoczki porosły. W każdym rzędzie pomiędzy pomidorami jest krzak bazylii. I obcinam tą bazylię znaczy do suszenia. Już zacząłem tutaj do miseczki. No, będzie co tam potem przez zimę spożywać. Tym bardziej u nas bazylii idzie dużo. No a tutaj krzoki ogórka. Miał być ogórek szklarniowy, podłużny. Ten taki, nie wiem, wężowy on się nazywa, czy jakiś. Okazało się, że zwykły ogórek. Już pierwszy oberwałem. Tu już widzę kolejne, które można obrywać. Ładne się robią. Zarosły mi tu pomidory dwa. Tam jeszcze papryka, na której też są owoce. Nie no, trzeba się ogólnie cieszyć, że wszystko rośnie. Nie ma to tamto. Dobra, idziemy dalej zwiedzać ogród. Do bazylii ciężko się dostać pomiędzy tymi krzokami, ale jak już się tu dostałem, to jest i papryka.
Ostra papryka tutaj na jednym krzaczku jedna, na drugim chyba dwie. Tu jeszcze dostałem od wuja krzaczek papryki. Też ładnie owocuje. Też ostra. Ponoć bardzo ostra. Więc coś się tam z papryki wybierze. Zioła tnę na raty. Trochę bazylii, trochę pietruchy, trochę lubczyka. Najpierw to się podsuszy, potem kolejne. Tych ziół sporo w ogródku. Fajne, można też mieszanki robić. Jarzynki, nie jarzynki, buliony na zimę. A zapach po prostu super. A jeśli chodzi o pomidory na dworze, zrobił się straszny burz. Pomidory się porozrastały, leżą na ziemi. No po prostu <laughs> nie mam czasu ich poobrywać, podwiązywać, pozapylać. Ale i tak ładnie się zawiązują, więc nie jest najgorzej. W tym tygodniu już nie dam rady, dopiero w przyszłym tygodniu zrobię porządek z tymi pomidorami. Tutaj o, jeden bakłażan, ale mizernie idzie. No i papryczka, która gdzie porobiły się ładne krzoki. Myślę, że fajne krzaki, już kwiat dostaje. Już dopiero. Ale mimo wszystko się udaje. No a tutaj to kiwano, co dostałem. Też jakiś tam kwiatek dostaje. Ładnie tu się rozrasta. I tutaj fajnie właśnie rośnie. Puszczę tutaj na tujki. No i selery pory też ładnie rosną. Tylko wszystko pozarastało. Pietrucha. Pietruchy wyciąłem już też. No bardzo dużo pietruszki wyciąłem do suszenia. Mimo to jeszcze dużo zostało. Marchewka. Trzeba marchewę przerywać, bo rośnie bardzo gęsto. Marchewa bardzo gęsto rośnie. No, ale rośnie, tak. No i tutaj jakieś tam cebulki. Wysiałem białego buraka. Ładnie, ładnie rośnie ten jarmuż. Fajny czosnek. Duży już się porobił. Główki spore. Przynajmniej jak na moje możliwości. Już zaczyna podsychać, niedługo trzeba będzie go wyrywać. I co tu jeszcze? Tutaj w donicy pomidory.
Też gęsto, też nie miałem czasu jeszcze obrywać. Dostałem już kwiaty, więc mam nadzieję, że coś będzie. Topinambur. Tu jedna donica, tam druga, wyższy. No i tutaj koperek. Z koperkiem coś się zadziało, bo połowa znikła. Wychodzi mi trochę sałaty, też bardzo słabo. No i tu wszystkie zioła obcinam. Jeśli chodzi o fasolę, wysiana trzeci raz. Jeden jest, jedna fasolka. I w drugiej nie ma nic. Więc w przyszłym tygodniu, jak będę działał, to coś tu jeszcze wysieję. Nie wiem, może jeszcze buraka, czy szpinak już. Muszę popatrzeć, poczytać. I tutaj dalsza część ogrodu. Ruszył mi się w końcu trochę słonecznik. W dwóch miejscach, tam w dwóch mi całkowicie chyba wypadł. Kukurydza bardzo słabo rośnie. Wątpię, żeby coś z niej było. Ruszyła się w końcu cukinia, patison i dynia. Krzoki się robią. Widzę jakieś zawiązy na krzaczkach pierwsze. Też bardzo późno, w zeszłym roku już były. O, tu jest taki jeden mały pypeć. Ale nie ma co. No i tu mam jeszcze trzy słoneczniki, no to już sporo większe. No, różnica ogromna. Mam nadzieję, że uda się coś zjeść w tym roku. To jeszcze pomidory ućkane. Więc tu jakby to jeszcze wszystko poszło, to będzie gęsto. No i tam szczypior pod murkiem. Dalej cebula. Marchewka w miarę ruszyła. W miarę ruszyła, ale już zarosła. Buraczki idą. Buraczki też przerwałem. Na botwinkę sporo poszło na zimę. Tutaj rząd pietruchy, który no idzie. No i najładniej jarmuż na tym kawałku. O, tam jeszcze jest chrzan do ogórów będzie. No i udało się też uratować kilka krzaków ogórka. Nawet o, można zauważyć, że kwitnie, owoc jakiś się wiąże. Więc może coś już z tego ogórka, znaczy jeszcze coś z tego ogórka będzie. Zobaczymy, tu jeszcze koperek. No i mam ogórki w szklarni. Chyba wam mówiłem, że okazały się zwykłe. No ale tak co drugi dzień z czterech krzaków zbieram po 8-10 ogóreczków. Więc na bieżąco do jedzonka jest. No i tak wygląda warzywniak. Jeśli chodzi o drzewka owocowe, nie ma nic.
Mało zawiązów, dużo opadło. O, czereśnie czarne się zrobiły. Tu jakieś pojedyncze sztuki wiszą czereśni. A tak to nie ma nic z owoców. Jedynie co to jeżyna bardzo ładnie kwitnie. Jeszcze jeżyna mi tak nigdy nie kwitła jak w tym roku. Po prostu obsypana jest owocami. No i tyle w temacie ogrodu. Czekamy zbiorów. Pierwszy pomidor już zjedzony. Ogórki pierwsze zjedzone. Czekamy na dalsze zbiory. Trzymajcie się. Na razie, hej. A tu jeszcze maliny żółte już dojrzewają. Pierwsze maliny będą niedługo.